Obejrzałem coś. <laughs> Na Disney Plusie, słuchajcie. No, czasem też tam zajrzę, żeby jakiś horror znaleźć i dotarłem do głębin i czeluści gatunku. Ale co prawda film z poprzedniego roku, więc całkiem świeży. Zrobiony przez taką panią reżyserkę, której był to, zdaje się, debiut pełnometrażowy i stworzyła go ona na podstawie własnej krótkometrażówki, tam chyba z roku wcześniej, czy 2 lat wcześniej. No i mamy Potwór we mnie, albo w tobie, ale bardziej we mnie. A z oryginału zupełnie inny tytuł, bo jest to Appendage, zdaje się wymowa, i znaczy to wyrostek. No albo kończyna ewentualnie, zależy jak leży. I <laughs> słuchajcie, no to co na miniaturce. E.T. po roku w Rosji i stwierdziłem, że to jest tak bekowe, że jednocześnie takie gówniane, że aż guilty pleasure'owe trochę i wchodzi właśnie dla mnie przynajmniej w sort tego filmu, że tak złe, że aż dobre. Ale wiem, że w Polsce bardzo słabo przyjęty i chyba większość tak na to nie patrzyła, albo przynajmniej część. Za granicą za to całkiem nieźle nawet. Na Rottenach prawie 6-0 wyciągnęło, ale nie wiem, czy to dla beki, czy nie. W każdym razie rzeczywiście jest to określone jako horror slash komedia, ale wydaje mi się, że on z lekkiej powagi sytuacji czasami próbuje bekę wyciągnąć. No ale dobra, o tym zaraz. Natomiast to, co chciałem powiedzieć, że zaczniemy bez spoilerów, ale na końcu będzie segment spoilerowy, taka specjalna sekcja, bo <laughs> muszę powiedzieć, co się tam wydarzyło dla tych, co nie obejrzą, nie mają Disneya, dla tych, co nie zachęci was. Już to, co powiem w bez spoilerach, bo może to brzmieć naprawdę gównianie, także totalnie was zrozumiem. Tak więc intro i zacznijmy. Ale wiecie co, teraz tak patrzę i tylko w Polsce jest podpisane <laughs> jako horror komediowy, a za granicą jako horror, drama, mystery, thriller i tam różne gatunki inne. A właśnie gdyby był podpisany wszędzie jako horror komediowy, to wydaje mi się, że wtedy by się na to patrzyło z większym dystansem. A o dziwo tu, gdzie jest, czyli u nas tak podpisany, to ma najniższe oceny, jeżeli chodzi o średnie przynajmniej, także trochę ironicznie. Ale rzeczywiście, ja nie polecam tego filmu traktować na serio, bo mi aż ciężko uwierzyć, że on jest na serio, że po prostu budżet też taki, jaki był, no chyba nie pozwolił, żeby to zrobić jakoś tak super, no tęgo. Ja słuchajcie, nie wiem, co ten Hulu produkuje, ale jakiś czas temu wam omawiałem, nie pamiętam tytułu, więc teraz wyświetlam, no taką mordę, tylko że tam to było dużo, dużo gorsze, wyglądało jeszcze dużo gorzej, jakieś takie pseudokomputerowe. Tutaj też CGI się pojawia, ale generalnie mamy stworka. O co chodzi ze stworkiem? Zacznijmy w ogóle od fabuły. A więc naszą główną bohaterką jest Hannah Montana, to znaczy po prostu Hannah. No i jest ona projektantką mody, ale ma szefa takiego buca, wiecie, taki typowy laluś. Twoja sukienka jest do dupy, ale twoja koleżanka ma fajną. Wiecie, taki ha, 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 fe, fe, fe. Jakby w Smurfach grał, to by był na bank lalusiem. Wydaje mi się, że to narcyz jakiś zresztą. Taki typowy, stereotypowy projektant mody, to znaczy, no szef, ale on też jest projektantem mody, tak?
No i generalnie jest ona, jest ta jej przyjaciółka, no i nasza główna bohaterka ma jeszcze chłopaka i tenże chłopak jest też przyjacielem właśnie tej jej przyjaciółki, także mamy już tutaj całe multiversum. No i generalnie ona się stresuje dużo, ma problemy w tej pracy, no i zaczyna się to manifestować, a wręcz materializować do E.T. po roku w Rosji. Czyli generalnie sytuacja jest taka, że ona ma takie narośle gdzieś tam w okolicach brzucha i z tego wychodzi taki mały gówniks i ten gówniks podpowiada jej, tak szepcze do uszka jakieś złe rzeczy, żeby zrobiła, w sensie coś złego, niedobrego i wmawia jej, że to prawda, albo próbuje po prostu przejąć kontrolę nad jej życiem. Jasne, możemy to traktować teraz albo super dosłownie, ej, jakiś taki ala body horror z potworaskiem, albo metaforę tego całego stresu i tego, że potwora to każdy ma w sobie, że każdy walczy z demonami, z monstrum i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest trochę takie It Follows tutaj, że rzeczywiście ta klątwa nie dość, że jest u tej bohaterki, to też no może się przemieszczać, ale dodatkowo ona nie jest w tym sama, okazuje się, bo robi mały research, wychodzi na to, że to jest problem coś tam z DNA, że być może tutaj jest motyw w ogóle właśnie siostry bliźniaczki, tylko nienarodzonej. No mieliśmy już takie horrory, tak, gdzie był ten motyw wykorzystywany. Tutaj jest akurat w taki sposób. Mi się na przykład kojarzą trochę inne produkcje, w których bardziej jakoś tak duchami próbowali straszyć, czy właśnie taką jumpscare'ową siostrą, ale nie, że takim dziwnym stworasem, więc jako taki ciutkę body horror też mogę to potraktować, tylko to bardziej jest potworek jednak, a nie, że bohaterka się w to zamienia. No nie, to też trochę inna sprawa. Aczkolwiek jest on bardzo uroczy, to znaczy <laughs> bardzo brzydki, do tego stopnia, że aż, no tak tanio brzydki, że aż śmieszny dla mnie, zabawny. Ale z drugiej strony chyba jednak ta reżyserka trochę na poważnie to ciągnie. <laughs> I mam wrażenie, że to jest trochę taki scenariusz pociągnięty grubą krechą na zasadzie, że głębia całego tego przedsięwzięcia to jest, słuchajcie, wyrwana rodem ze zmierzchu jakiegoś, że po prostu nie wiem pod jaki to target, może 15-latków, ale to gdy patrzymy tak super na poważnie, ale jak akceptując, że jest to durne jak cholera, spojrzymy jednak trochę z dystansem, mam wrażenie, że można się na tym dobrze rozrywkowo tak po prostu trochę poczuć, pobawić i może pośmiać z tego gównianego potworka. Najlepsze jest to, że ona odnajduje taką grupę ludzi, coś w stylu AA. I oni też mają takie narośla. No i tam może się skonsultować, więc to nie jest tak, że jest sama i tylko ona ma schizy i tylko metafora, bla, bla, bla. Tylko rzeczywiście no niby coś fizycznego też się dzieje w tym całym świecie, czy powiedzmy w tym mieście akurat, ale pewnie gdzieś szerzej dalej też. Także bardzo ciekawa sprawa. Oczywiście to też można traktować jako tylko pokazanie w przenośni różnych problemów i stresów, ale no też traktujmy to jako część horroru, tak, tą taką realną. No i <laughs> słuchajcie, ona w pewnym momencie idzie ulicą, znaczy chodnikiem i mówi przez telefon do znajomej nowej z tej grupy AA od potworów, że ty, narośle mi uciekło. <laughs> Jak ja zawyłem, to było z taką powagą. Ale słuchajcie, no po prostu niewiarygodny jest durnotyzm. Wymyśliłem teraz nowe słowo tego filmu, ale to jest takie kurwa zabawne czasami, że po prostu no nie mogłem, no.
Aktorsko nawet niezłe, to muszę przyznać szczerze. Jak oni próbują na swych twarzach właśnie z tymi ciemiężnymi minami wygrywać te debilne dialogi, no to jest perełka wśród guilty pleasure, wśród gniotów, które nie są do końca gniotem, bo dostanie nawet niezłą ocenę ten film, ale to trochę go traktuję jak Czarnobyl, reaktor strachu, który wiem, że ma dużo niedoskonałości, jest taki tani w realizacji, ale po prostu z jakichś przyczyn go polubiłem. Okej, i tego filmu nie ma szans, żebym pokochał jak Czarnobyl. To nie jest biegający radioaktywny niedźwiedź z piekła, ale jest biegający radioaktywny, a może nie, E.T. po roku w Rosji. Wiem, że mówię to już trzeci raz, ale no wybaczcie, no to tylko Slaughterhouse był od tego bardziej uroczy. No więc, jeżeli coś takiego was interesuje, to w tych kategoriach i aspektach mogę polecić, obejrzyjcie. A ja zapraszam zainteresowanych na sekcję spoilerową, bo tutaj po prostu o konkretach muszę pomówić, ponieważ też kryje się twist w tym filmie, którego szczerze nie spodziewałem się. Wszystko jakoś tak się rozgrywało, myślałem, że to już będzie takie bardzo dosłowne, a tu raptem dostajemy takiego strzała na ryj. I o tym strzale na ryj zaraz sobie pogadamy, powiem wam, jak się skończyło. Jeżeli nie chce wam się tego nadrabiać, albo po prostu macie gdzieś spoilery, czy sobie nadrobicie najpierw film, to <laughs> no, mogę zachęcić, ale żeby nie było, ostrzegałem, a później tutaj wróćcie. Także ocena jeszcze, jeżeli chodzi o moją perspektywę tutaj, to takie mocno guilty pleasure'owe, proszę traktować z dystansem 6 na 10. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie hashtag Bobo, Bobo po roku w Rosji, E.T. po roku w Rosji, co chcecie, dzisiaj macie do wyboru, do koloru, a ja zapraszam na spoilery, także uwaga, ostrzegam.
You can't get rid of me.
Słuchajcie, szefem, czy takim liderem tej grupy AA jest gościu, który jest jakiegoś rodzaju lekarzem, już teraz nie pamiętam, chyba tym, co podaje na przykład znieczulenia i tak dalej. W każdym razie on wyprodukował taką, nie wiem, szczepionkę, czy taki eliksir, który sprzedaje tym uczestnikom tych spotkań i one dzięki temu, czy oni, w zasadzie, bo faceci też tam jak najbardziej są, te swoje narośle, no na przykład nasza główna bohaterka trzyma je w piwnicy, inni też tam gdzieś trzymają i trzeba mu to wstrzykiwać i on wtedy zamiast ci szeptać i podpowiadać jakieś niefajne rzeczy i podkuszać cię do po prostu robienia też niedobrych rzeczy, to po prostu ma takiego wtedy zonka, nie? On sobie siedzi, coś tam gada, wiecie, chce się po prostu zająć tobą na poważnie, czyli chce rosnąć w siłę i fizycznie, i no psychicznie powiedzmy, czy mentalnie, a ty mu dajesz pst, taką strzykawę i on wtedy ma takie o i trochę przysypia i przymula, więc to jest sposób na kontrolowanie tego dziadostwa. No i ona tam na tej grupie, w tej grupie, <laughs> to nie Facebook przecież, poznaje taką po prostu babeczkę w podobnym wieku i one się tam bardzo dobrze zaczynają dogadywać, więc ma taką nową psiapsi, a tą starą psiapsi trochę na bok po prostu spycha, no bo też zmienia się jej zachowanie i ten jej chłopak i ta jej przyjaciółka widzą, że coś jest z nią nie tak. Myślą, że to po prostu jakiś no, czy zaburzenia lękowe, czy zespół stresu pourazowego i tak dalej, i tak dalej, czy ogólny taki stres życiowo-pracowy. No wiadomo, no to tak z tej realnej strony, z realnego punktu widzenia to wygląda. Z horrorowej, no wiemy, że gnębi ją <laughs> wyrośnięty z narośla DNA-owy, pobliźniakowy potwór. No i problem jest tutaj jeden, że w pewnym momencie ona daje mu tą strzykawę, ale okazuje się, że w strzykawce nic nie było. I potwór przejął kontrolę. A ta przyjaciółka nowa, jej koleżanka w zasadzie, też dała jej taką radę, że jak trzeba, to go uśpij tam, przyśpij, ale czasami posłuchaj, co on mówi, tylko dopóty nie przejmie nad tobą pełnej kontroli, bo on podpowiada fajne rzeczy i takie a la medium, że coś przewiduje, może coś jej doradzić. No i ja w to wszystko wierzyłem. A co się okazało? Że okej, może i nasza główna bohaterka poznała fajną koleżankę, tylko że to nie jest koleżanka, to nie jest kobieta, w ogóle to nie jest człowiek. I tak samo cała ta grupa tych ludzi, tego kółka AA. To są te narośla już w formie ludzkiej, które dostały tak dużo energii i siły, że przybrały postać tych ludzi, z których wyrosły. I nie spodziewałem się po prostu tego w tym filmie. Nie, nadal to może być gówniane dla kogoś, jasne, ale takie dla mnie było, o kurde, no w sumie ta jej nowa koleżanka była takim impostorem i celowo jej kłamała, że te narośle jej podpowie coś fajnego, żeby ona dała się skontrolować. I ta strzykawka celowo była pusta, żeby właśnie on z takiego malutkiego E.T. po roku w Rosji Bobo urósł do pełnych rozmiarów, położył się koło niej, wyssał z niej dosłownie energię życiową, bo on tam jakiś język wypuszcza jak Venom. I dzięki temu zamienił się w jej ciało, tylko trzeba soczewki dać, bo ma takie jakieś jasne bardzo gały, a musi, wiadomo, wyglądać jak ona. No i tak naprawdę mamy zdublowanych ludzi w tym filmie i przyjaciółka naszej głównej bohaterki plus jej chłopak widzą, że coś jest nie tak już mocno. No i może jej chłopak ucierpieć, ale go ratują, bo już zaczął go potwór wysysywać, bo właśnie umówili się na randeczkę już tam po małej dramce wcześniej i właśnie dziwnych zachowaniach naszej głównej bohaterki, to wiecie, potwór poszedł zamiast naszej Hany i wtedy była taka już randeczka, ale typ widział, że coś już jest nie tak i go potwór chciał wyssać, ale w porę został właśnie uratowany. A nasza Hanna, ta prawdziwa, była uwięziona w piwnicy. No i ta nasza, jej, ta ważniejsza, wcześniejsza przyjaciółka ją ratuje też z opresji. Także ostatecznie udaje się potwora pokonać, rozprawić z tą grupą, słuchajcie, innych narośli. Chociaż to na pewno będzie dalej funkcjonowało i tam wszystkich raczej nie dojechali, ale wiedzą, co jest na rzeczy. No i znowu potwór zamienia się z pięknej Hany, tak, z wejścia w ciało już tam powiedzmy 1,70 m i bycia fajnym i ogarniętym takim z energią. Znowu się skurcza w małe bobo, bo nasza bohaterka ponownie przejmuje kontrolę nad swoim życiem. I na końcu jest absolutnie piękna scena, dlatego hashtag Bobo jest tutaj idealny, bo po prostu ona go trzyma tam na jakimś poddaszu.
Tam jakiś dymek w ogóle leci, para, normalnie ma tam klimacik ten ziomek. I on leży w łóżeczku dla dzieci i smoczek ma i to jest takie słodkie, <laughs> nie? To kurwa narośle, które mogło ci zniszczyć życie, które chciało ci zarąbać znajomych. To znaczy ona nie może go zabić, ono musi być hodowane. Tak tutaj ta fabuła polega, no to jest ta taka imitacja, czy personifikacja, manifestacja lęku, stresu, ale możesz ten stres uziemić do rangi takiego małego bobo ze smoczkiem w buzi. No nie powiesz, że nie słodkie, widzu drogi. <laughs> Kurwa, jakie to jest głupie, słuchajcie. Ale jest jeszcze wątek jej matki, tylko nie chce mi się o niej mówić, ani o tym, bo to jest jakaś po prostu przyjebana kobieta, nie? Laska jej mówi, córka, ta nasza Hannah, że ma stres, że ma lęki, bla bla bla, że dziwnie się czuje, że jakiś tam wypadek za dzieciaka był. I mówi tej matce, że no wiesz, no ja się źle czuję, dziwnie się czuję i nie jest to moja wina, no i ona ma rację. A matka takie, no ty pojebana jesteś w ogóle, niby siedzi u tej matki, niby coś tam robią, jakieś jedzenie ogarniają, a matka jednocześnie mówi jej, że weź przestań być pojebana, ty nie masz pojęcia, co ja czuję jako matka, a tu się żalisz, że ty się źle czujesz. W ogóle takie wow. Ja znam naprawdę różne patologie rodzinne, ale jakbym powiedział rodzicowi, że hej, nie wiem, depresja mnie zjada, stres mnie zjada, lęk mnie zjada i by mi mój rodzic wprost powiedział, wiesz co, a weź ty idź być jebnięty gdzie indziej, to nie wiem, czy ta ręka by się nie zbliżyła do twarzy tego rodzica, nie? Taką lepę wychowawczą. Powinno to w drugą stronę działać, nie? Od starego. Ja to mówię trochę prześmiewczo teraz oczywiście, ale jednak, nie? Coś takiego usłyszeć? Nikt by nie chciał chyba, nikt by nie chciał, także no. A wrzucam ten odcinek, słuchajcie, w Światowy Dzień Depresji, także jak trzeba, to się diagnozujcie, nie bójcie dupy, bo was taki bobo dojedzie. O, to świetnie się zgrał ten materiał czasowo, widzę, bo faktycznie 23 lutego, no. Także ode mnie tyle. Spoilerowo wydarzyło się to, co wam powiedziałem i na końcu lęk, stres został ujarzmiony, niech będzie i hodowany dalej, ale jako bobik. Także <laughs> dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, co wy sądzicie, jeżeli oglądaliście, podzielcie się wrażeniami, jeżeli nie, dajcie znać, co myślicie tutaj o tym, co ja powiedziałem. No i zostawiajcie hashtag Bobo, oczywiście ode mnie 6 na 10. Do zobaczenia w kolejnych. Mam nadzieję, że jakieś inne pseudoperełki też jeszcze niedługo wpadną. Na razie.
Came out.